Nad nami, nad Rzeczpospolitą wisi wciąż w każdym sektorze życia społecznego w roku 2025 to straszne słowo na I. Ideologia. Ideologia, która wisi nad polską gospodarką społeczną, nad polską edukacją, nad naszą tożsamością. I gdzie nie spojrzymy, to tam ideologia wpychana do szkół, do gospodarstw rolnych, do polskich lasów. Przyglądamy się temu, drodzy Państwo, co Zielony Ład robi polskim rolnikom. Polski rolnik jest pod ciągłą presją Zielonego Ładu. Ten, który nas karmi, ten, który nas bronił. Polski rolnik nie może skupić się na swoim gospodarstwie, bo wisi nad nim ideologia Zielonego Ładu. Trzeba jasno powiedzieć, nie dla Zielonego Ładu i nie dla ideologii, nie dla ideologii w naszych lasach, a to dotyka powiatu suskiego i dużej części Małopolski. Polscy leśnicy od 100 lat zajmują się polskim lasem. Potrafią w sposób zrównoważony zarządzać polskim lasem, gdzie jest miejsce i dla gospodarki, i dla życia społecznego, i dla ochrony środowiska, flory i fauny. Znów potrafimy. A ktoś nam wmawia, że nie potrafimy i to urzędnik z Brukseli albo z Ministerstwa Klimatu, albo jakiś ekoterrorysta będzie mówił, ile lasu wyłączyć, a ile nie, nie patrząc na to, co dzieje się z naszymi przedsiębiorstwami meblarskimi. Nie dla ideologii, ani w lasach, ani w gospodarstwach rolnych. Tu jest Polska!
Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska!
Ta ideologia wchodzi też do naszych szkół. A uczeń ze szkoły ma prawo wychodzić Polakiem. Tak zapisałem w swoim planie 21. Tak, drodzy Państwo, wygląda edukacja w każdym państwie na świecie. Uczeń wychodzi jako reprezentant narodu, w którym odbiera edukację, w którym jest przygotowana dla niego oświata. I także my zasługujemy na dobrą polską szkołę, na dobrą polską szkołę, w której odkrywamy naszych bohaterów, w której odkrywamy, drodzy Państwo, umiejętności, patrzę na młodych, które potrzebne są nam w przyszłości do tego, aby być częścią polskiej gospodarki. W dobrej polskiej szkole uczeń ma prawo do spędzania czasu ze swoim nauczycielem, który zarabia dobrze, bo nauczyciele są naszą elitą, oddajemy im swoje dzieci.
Musimy mieć do nich zaufanie, a prezydent państwa polskiego i rząd muszą robić wszystko, żeby jak najlepiej zarabiali. Z dobrej polskiej szkoły uczeń musi wychodzić Polakiem. Taki jest nasz obowiązek. Chcemy laboratoriów przyszłości i chcemy myśleć o przyszłości naszych dzieci, a nie chcemy, żeby w szkołach, a to się wydarzyło w powiecie suskim, jak powiedzieli mi samorządowcy, atakowały tożsamość naszych dzieci fundacje i stowarzyszenia, które wmawiają im ideologię, która jest nam kulturowo obca. My chcemy prawdy o nas samych, odkrywania naszego jestestwa, budowania naszej przyszłości, a nie chorej ideologii i kontrkultury, która ma nas zniszczyć.
Karol! Karol! My chcemy prawdy! My chcemy prawdy! My chcemy prawdy! My chcemy prawdy!
Niech żyje Karol! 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 Drodzy Państwo, dlatego tak ważne są wybory 18 maja. Bowiem mój główny kontrkandydat, Rafał Trzaskowski, jest przede wszystkim zależny od obecnego premiera Donalda Tuska. Tak, panel sterowania Rafałem Trzaskowskim jest w rękach Donalda Tuska. Jest to radykalnie lewicowy polityk. Polityk, który będzie dążył do tego, aby usankcjonować Zielony Ład w państwie polskim, aby obciążać nas kolejnymi, drodzy Państwo, obciążeniami, które płyną z Brukseli i z państw Zachodu. Jest to człowiek, który jest zdeklarowanym zwolennikiem radykalnie lewicowego światopoglądu i człowiek, którego współpracownicy przyznali już, że podpisze każdą ustawę tego rządu, liberalizując prawo dla wspólnot LGBT, dając możliwość adoptowania dzieci przez pary homoseksualne. To człowiek, dla którego flaga kolorowa jest dużo bardziej ważna niż flaga biało-czerwona. 18 maja to zderzenie biało-czerwonego Karola z kolorowym albo zielonym Rafałem. Dlatego musimy wygrać.
Zwyciężymy! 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 Zwyciężymy!
A jak zwyciężymy, to ja Państwu obiecuję, że zaprowadzę was do Polski normalnej.